Dzień dobry wszystkim. Ponownie na lotnisku w Katowicach i dzisiaj lecimy na wakacje życia z moją koleżanką.
Katania.
Jest już check-in?
dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem. Godziny do Frankfurtu.
Ups! A nasz? Nie wiadomo. I poleciała. A, tu pasażerowie, pierwsze, pierwsza klasa. A, proszę bardzo. Ale żeby nie było, lecimy razem. Albo nie, leć sama. Pa! Ktoś tu się chyba boi. Będzie dobrze.
Mamy zagadkę, co to jest za jezioro i co to jest za kraj. I w ogóle gdzie my jesteśmy? I co my tu robimy? Proszę Państwa, pod nami Chorwacja. Tam Split gdzieś. A jak się Pani czuje z turbulencjami ewentualnymi?
Jeszcze nie wiem.
Trochę rzuca.
Jak ciężarówce. Ja mam to cały czas. Easy peasy.
Wlecieliśmy w strefę mroku. Pogoda na Sycylii, proszę bardzo. I o nie! Tyle tysięcy kilometrów przeleciałam, żeby bloki oglądać. O! Moje nagranie, mój, te, mój aparat. Jest i ona, rozwiany włos. Pogoda. Fa caldo. I to mocno. <laughs> A, jesteśmy w porcie Catania. Pogoda ładna, wszystko fajnie. Teraz idziemy na autobus. No i zobaczymy, czy znajdziemy. Za godzinę mamy autobus. Hania wszystko zorganizowała. Najlepsza organizatorka.
Zobaczymy, jak jest zorganizowane.
No, najpierw musimy go znaleźć oczywiście. No i te palemki, jak ja za nimi tęskniłam. Mamy wykupiony y, autobus, ale gościu nie sprawdził nawet biletów. Dobra, wchodźcie. Jest! Pół godziny wcześniej wyjechał. A co jakbyśmy się spóźniły?
To jeszcze Bilety na dziewiętnastą.
Ważne, że w ogóle jesteśmy, ale
Ważny kierunek jest dobry.
wychodzi na to, że nie można być na czas. Hania słusznie zauważyła, że dobrze, że jest klimatyzacja, bo w pociągu, w samolocie niestety śmierdziało i jak my będziemy wracać stąd, to też pewnie będziemy śmierdzieć, więc tam było u, a tu jest przyjemnie. Interbus. No ale ogólnie, kurczę, fajnie naprawdę w tym autobusie, bo wszyscy mają miejsce siedzące, bagaże, bagaże gdzieś tam na dół. No i przede wszystkim to ten chłodek w środku, także super, super. Ile zapłaciłaś?
sześćdziesiąt złotych.
Za dwie osoby. Toż to jak za darmo. Po co płacić sto, sto pięćdziesiąt i to nie złotych, tylko euro za taksówkę, jak można się tak przejechać? Uuu, a będziemy czekać w kolejce? O la la. Shit. To nie wygląda zbyt dobrze. Właśnie to za tym też, jeśli chodzi o Włochy, to za tym tęskniłam, z tymi czerwonymi dachami, tymi domkami. A tu mamy przystanek naszej linii, Interbus. Taki o, na takim parkingu. Jesteśmy w Giardini Naxos, także wygląda trochę niepozornie, ale zobaczcie, jakie luksusy. A, super. No od strony tej ulicy, o, patrz to, jak wąsko. Niepozornie wygląda. Trudne warunki, ale daje radę. Zobaczcie. O! I tak co chwilę.
Mijają się autobusiki, tu cytrynki, tu jakieś kwiatuszki. O, my, nas widać w lusterku. Mały problem, to trzeba tak oj, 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 wycofać, żeby wjechać tam. Dobra, jedziemy. O. O, wysiadamy, panna Hanna wysiada. I nie zapomnijmy o bagażu! O, ale gorąco! I uwaga na łeb. Zapraszam, dziękuję. Proszę bardzo. O, jadymy z tą torbą. Poprawić. <laughs> Tutaj taki o, przystaneczek. Tu widać, że główne odjazdy. No i my zmęczone, co gorsza.
A to jeszcze nie koniec!
To co, tak, to cośmy wjechały, to teraz trzeba zejść. A tam nie ma chodników, więc będzie uuu, trudno. I codziennie na plażę tam, więc nie wiem, czy to był dobry <laughs> wybór z tą, z tą Taorminą, a mogłyśmy mieć hotel na samej plaży Villa Tajani, ale ja nie chciałam. Idziemy za tą panią, a w ogóle to ja cały czas idę za tą panią. Ja nie wiem, czy ja bym sobie sama poradziła.
Nieprawda, bo ja...
<laughs> No, także Taormina jest. Do góry trzeba iść. No i tyle. Wybór należy do nas. Czy iść tędy,
Ale trochę bardziej płasko.
czy tędy do naszego hotelu. Płasko, czy mniej ludzi? O, proszę. Trochę ciężko z tymi bagażami. Nasza handlowa ulica, którą gdzieś tu będziemy mieszkać. O. Z, z widokiem na morze. Coś tu śmierdzi z tym widokiem. Płacona widoku nie będzie. No ale dygamy te walichy. Ale ładnie. Ładnie, ale głośno. Ale ogólnie jak głośno jak w Maroku, naprawdę. Jak my tu będziemy mieszkać. A tam jak ładniutko.
Zmusiła mnie do wejścia po tych schodach. O, z taką torbą. To nie na moją kondycję. Idziemy dalej. No, gdzieś tu niby jest nasza willa, ale, ale z widokiem na morze będzie dosyć ciężko. Coś tu nie gra. Viaggiare in Italia. Tak to wygląda. Z buta pod górę w gorączce największej. No i jest nasza upragniona willa. Raczej Otello. Idziemy.
It's gonna be two oh two, and I'm gonna explain to you how to get to your room.
Wjeżdżaj. Wait for me, please. Dobra. Patrz, tato. Kluczyczek. Zapraszamy do naszego pokoju. Nie po... Taki se hotelik. Ale najważniejsze to ja. Najważniejsze jest to. Nie kłamali, że jest view. O, spójrzcie, bella donna. Mm. Śliczna. No. A to jest ten taras.
Jest view. Co prawda nie jest view na plażę, ale miało być na morze, a nie na plażę, nie?
A, oczywiście. O, i tutaj proszę bardzo.
Najlepsze jest to.
Uuu. A, czyli dzielimy trochę ten taras.
Tak, tak, taras jest zielony.
Proszę bardzo, łazieneczka nasza. Ślicznie tu. O, papierek, bidecik, kibelek, a, wanienka i nawet stoliczek, jak nie będziemy miały siły. No, ładnie, ładnie. I taki pokoiczek. Tu wejście. O, tu takie, o. A tutaj nasze kochania. Już się rozwiesza.
To jest życie. Proszę bardzo. <laughs> Chyba jesteś zadowolona w miarę. Tu przekąski pierwsze.
Zadowolona tak, ale głodna to na pewno.
Ty, ja też, ale przecież ja jadłam, a ty nie, a ja i tak jestem głodna.
Trzeba się coś przyznać.
Trzeba by było <laughs> gdzieś coś zjeść.
For the walking down the hall, past the dying cannonball, where you are weeping now. And I'm special people change, and lives are the same. Where you are weeping now. So walking down the hall, past the dying cannonball, where you are weeping.
Pierwsza nocka, już wertowanie karty. <laughs> Ktoś tu głodny. Od rana nic nie jadła, jest dwudziesta pierwsza od wczoraj.
Od wczoraj, od nocy. Od wczorajszych frytek.
<laughs> Jaka szalona. Ja to jadłam, ale... Jadłam kanapeczkę z domu, kanapeczkę w samolocie i najlepsze jest to, że kupiłyśmy teoretycznie dwie, a dostałyśmy jedną. <laughs> I ja ją zjadłam. Ale ja muszę jeść, niestety. Że...
Nie, ja to w ogóle powietrzem żyję, nie?
No ale zobacz, to, tobie w ogóle nic się nie dzieje, a mi już by się trzęsły ręce, ja bym nie doszła tutaj <laughs> nawet. I ten klimacik.
Jestem przyzwyczajona do takiego trybu, trybu życia.
Mój Boże. Proszę bardzo. Mojito. A dla mnie?
Poza tym patrzył na mnie, kiedy, kiedy pytał o wodę.
Lawamur. No bo wyglądasz na osobę decydującą w tym, w tej rodzinie. <laughs> Ja wzięłam grillowaną cukinkę. Hania. Tutejszy specjał.
Arancino.
Słyszeliście? No i oczywiście tutejszy specjał mojito. <laughs>
Ja to tak rozgrzebałam.
Proszę bardzo, tak wygląda ricottka z pomarańczką w środku. Co powiesz?
Jest pomarańcz.
Nie? To ja źle zrozumiałam. I co, spoczko? Moje cukinki.
Na pierwszy, na pierwszy głód wystarczy.
Przepyszne. <laughs> Zamówiłyśmy sobie to antipasti i czekamy już chyba z pół godziny. I nie ma naszego dania głównego i tak się zastanawiam, czy w ogóle będzie. <laughs> Bo przyszedł w końcu gościu, zabrał nasze talerze, nic nie powiedział.
Łącznie ze sztućcami.
Tak, no i dalej sobie siedzimy i czekamy. Nie wiem, czy będzie dzisiaj ta ryba.
Umrzemy z głodu. Wszyscy tu zginiemy.
No trudno.
No trudno.
<laughs> Śmierć w Italii.
Nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù, nel blu degli occhi tuoi blu, felice di stare lassù, e volavo, volavo, felice più in alto del sole, ancora più su.
Muzyka fajna, ale gdzie nasze jedzenie?
Il mondo pian piano spariva. Cantare nel blu degli occhi tuoi blu, felice scappare, trovare, veni la scarpa mano
A może to później dyskoteka jest w restauracji? <laughs> Się zmienia.
sia la scarpa mia, la figlia mia,
Ciekawe, czy w pokoju to słychać.
mi voglio maritare, e mamma mi voglio maritare.
Nocne życie Taorminy. My chciałyśmy Letojanni na uboczu, to...
Zdarzył się cud po godzinie. Nasze jedzonka. Ui! Ale trzeba było interweniować.
Primavera, sarà perché ti amo, cade una stella, ma dimmi dove siamo, che te ne frega, sarà perché ti amo, e vola vola si sa, Sempre più in alto si va e vola vola con me, il mondo è matto perché e se l'amore non c'è, basta una sola canzone per far confusione, cuore dentro di me. E vola vola si sa, sempre più in alto si va, vola vola con me.
Teraz jak nie nagrywałam, zrobiła się burza. A może też być tak, że ta Etna też nie przypuści tutaj do nas na tą część tego, tej burzy.
Allora noi conosciamo accompagnata, noi abbiamo lasciato questa ragazza. A quel punto ci troviamo il sabato mattina dalle sei.
Tutaj taka uliczuszka na dół. A tu proszę bardzo. Dior. Kręcę, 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 bo żeśmy dopiero wróciły i burza akurat nam się trafiła. W ostatniej chwili wróciłyśmy. Yeah. Dałaś tam burzę, proszę. Proszę pokazać. W zasadzie to naprawdę miałyśmy szczęście. A. Nasz tarasik. Nic nie widać. O, ale pięknie. Takie burze to tylko na Sycylii. A, jest tuż nad nami. No, pokaż burzę, na co cię stać. Przyszła znienacka bardzo szybko, bo przedtem była po drugiej stronie. Oglądałyśmy, o, oglądałyśmy sobie zza Etny i na krótki spacer poszłyśmy i już takie coś. Fiu, fiu. O, ale się oburzyła.